Dziś porozmawiamy sobie o iRobocie Roomba J dziewięć plus, czyli urządzeniu, które widzicie przede mną, i zanim przejdziemy do tego, co najważniejsze, czyli do specyfikacji i odkurzania, to chciałbym ustalić jedną ważną rzecz. Widzicie, jak ten robot wygląda. Jest bardzo ładny. Moim zdaniem to najładniejszy robot na rynku i ma ku temu wiele argumentów, ale nie chciałbym się na tym skupiać, dlatego już na tym etapie przyznaję mu znaczek za design. Jest bardzo ładny. My natomiast przejdziemy sobie teraz do najważniejszego pytania, czyli czy warto wydać niemałą sumę za robota odkurzającego od iRobota i to flagowy model. No więc zacznę od tego, że już troszeczkę testuję te roboty, bo pierwszego flagowca od iRobot testowałem w dwa tysiące czternastym roku. No i od tego czasu właściwie każdy model do mnie trafiał. Wyjątkiem jest rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, kiedy to zmieniałem pracę i postanowiłem po prostu nagrywać dla Was filmy, więc rzuciłem pracę w korporacji. Mam nadzieję, że to doceniacie, zostawicie mi subskrybuj, bo będzie mi po prostu dużo łatwiej. Ten robot nadrabiam po tych sześciu chyba miesiącach. Jest obok mnie, a ja podczas tego testu naturalnie będę się odnosił do modelu i siedem, który stoi u mnie w domu, jest moim robotem prywatnym, dokładnie to jest i siedem plus, więc bardzo podobny konstrukcyjnie. I tak po prostu będzie mi najłatwiej Wam opowiadać. Koncentrując się jednak na chwilę na samych robotach z serii J dziewięć, jak wspominałem, miały one premierę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i producent już na początku zaserwował nam od razu trzy modele. Dokładniej była to Roomba J dziewięć, czyli takie urządzenie jak to samo, bez tej stacji, to znaczy miało stację dokującą, ale nie stację opróżniającą, bardzo podobne do sprzętu z dwa tysiące czternastego, jeżeli chodzi o samą konstrukcję. Kolejny model to J dziewięć plus, czyli dokładnie ten model ze stacją dokującą z funkcją opróżniania. No i najwyższy model Roomba J dziewięć plus Combo, czyli robot taki jak ten, ze stacją opróżniającą, ale również z mopami i uzupełnianiem wody, czyli taki bardzo nowoczesny i na współczesne czasy odpowiedni. Jak się domyślacie, dzisiaj pogadamy o tym środkowym modelu, który moim zdaniem jest w ogóle najlepszym pomysłem na zakup iRobota, ale o tym może jeszcze za chwilę. Natomiast samo urządzenie dociera do nas w malutkim kartoniku. Widać, że producent osiągnął tutaj już perfekcję, jeżeli chodzi o pakowanie z doświadczenia. Dodatkowo mamy tutaj też jakość, której możemy oczekiwać dzięki takiemu doświadczeniu. To znaczy, wszystkie plastiki są bardzo dobrej jakości, wszystko jest bardzo ładnie wykończone i starannie wykonane. Cały sprzęt prezentuje się dobrze, no i ten matowy plastik, który kocha mój montażysta, bo zobaczcie, ja sobie tutaj dotykam i nie ma żadnych palców i nikt nie musi tutaj ze ściereczką przybiegać. Sama stacja dokująca też robi na mnie super wrażenie, bo jest po prostu malutka. A z doświadczenia wiem, że dobry robot odkurzający to taki, o którym zapominamy. O tej stacji naprawdę można zapomnieć, nie zawali Wam nawet małego mieszkania.
Sama stacja jest zresztą dosyć pomysłowa, już pominę takie detale jak tutaj skórzany uchwyt, bo o tym mówiliśmy na samym początku. Natomiast mamy tutaj dwa miejsca na worki, to znaczy mamy miejsce na worek dodatkowy i to jest bardzo fajne, bo zapasowy worek od razu przy odkurzaczu dla mnie jest wygodnym rozwiązaniem. Ja zawsze biegam sobie do piwniczki po dodatkowy worek, a mógłby być przy samym robocie. Super, on się nie kurzy, bo jest zamknięty. I do tego mamy worek, który jest już wpinany w tą stację, żeby odkurzać i żeby zbierać ten kurz. I jest to worek taki antyalergiczny, to znaczy, który się zamyka podczas wyciągania samoistnie. Bardzo prosta konstrukcja, bardzo efektywna i ergonomiczna. W ogóle dodatkowo bardzo ważną rzeczą, którą cenię w iRobotach, a nie tylko w tym konkretnym modelu, to to, że te worki, o których przed chwilą wspominałem, można kupić w każdym elektromarkecie, więc nie jesteście zdani na łaskę jakiegoś producenta. Nie jest to oczywiste w przypadku niektórych chińskich marek, chociażby robotów, nawet tych cenionych. To na duży plus. Jeżeli chodzi o pierwsze użycie tego robota, czeka Was oczywiście instalacja i konfiguracja z aplikacją. Szczerze nienawidzę jej, niezależnie od marki robota i tutaj też to nie była jakaś super frajda, ale przebiega to w miarę znośnie, to znaczy ustawiamy robota, podłączamy do prądu, ściągamy aplikację, zakładamy konto. Ja już miałem, ponieważ mam swoją i siódemkę, więc musiałem tylko znaleźć to urządzenie na liście urządzeń, połączyć się z siecią, połączyć z siecią robota przez telefon, podać kilka haseł i właściwie było gotowe do pracy po kilku minutach. No i oczywiście na początku zaproponowało mi przejazd taki wstępny, rozpoznający moje mieszkanie. Skoro się podłączyliśmy, to musimy teraz poodkurzać i uwaga, w tym segmencie będzie dużo cyferek, ale tak, w momencie, w którym ja dostałem tego robota, miał zero procent baterii, chciałem go naładować przynajmniej do trzydziestu procent, to ładowanie zajęło mi godzinę, czyli dosyć długo jak na trzydzieści procent. Następnie wysłałem go na mapowanie pomieszczenia, czterdzieści metrów kwadratowych, trwało to dwadzieścia minut. Po tych dwudziestu minutach wrócił i okazało się, że bateria właściwie nie zmieniła swojego stanu, czyli cały czas ma trzydzieści procent, co właściwie wskazuje na to, że ten robot jest nie tyle powolnie ładujący się, co po prostu ma bardzo dużą baterię. Jeżeli chodzi natomiast o sam czas mapowania, znam roboty, które robią to zdecydowanie szybciej, ale Roomba i tak poprawiła się w tym względzie między modelami, więc powiedzmy, że jest to czas, który jest w miarę ok. Co dostajemy po tych dwudziestu minutach? Dostajemy mapę naszego mieszkania, na której mamy informacje o pomieszczeniach. Tą mapę możemy sobie na aplikacji podzielić, to znaczy możemy sobie stwierdzić, że tutaj mamy kuchnię, tutaj mamy pokój, tutaj mamy psią miskę i tam nie wjeżdżaj. W ogóle to dzielenie na mapy, mam wrażenie, że to jest rozwiązanie zapoczątkowane przez iRobota. Jeżeli się mylę, to mnie na pewno poprawicie w komentarzach, zapraszam. Natomiast samo rozwiązanie jest bardzo intuicyjne i właściwie takie, jak przyzwyczailiśmy się do tego już od lat. Pewnie nie wiecie, ale moim konikiem w ogóle w tych wszystkich robotach jest technologia samego odkurzania, to znaczy te szczotki, rolki i iRobot jest pod tym względem bardzo konserwatywny, to znaczy stosuje silikonowe rolki, które są właściwie już od tego czternastego roku, a może nawet wcześniej, nie wiem, wcześniej nie testowałem.
Jest to takie rozwiązanie, które inni producenci zastępują szczotkami z włosiem, ale to włosie się brudzi, wkręca, jest trudne w czyszczeniu. W silikonowych rolkach nie ma tego problemu, a one są tak skonstruowane, że są bardzo wciąż skuteczne, właściwie tak samo skuteczne. W tym roku mamy jedną nowość, a właściwie w zeszłym, to znaczy w tym robocie. Te rolki są umieszczone na takiej platformie, która jest ruchoma, to znaczy jak robot pokonuje różnego rodzaju przestrzenie, dywany, podłogi twarde, miększe i tak dalej, ta platforma się przemieszcza, jest cały czas blisko ziemi, dzięki czemu ani robotowi nie przeszkadza, a jednocześnie bardzo dobrze zbiera ten kurz. I to jest na pewno na plus, lubię to rozwiązanie. Drugą taką konserwatywną rzeczą jest szczoteczka boczna, która w tym robocie jest ze strony mm, prawej. Tak, ze strony prawej. I ta szczoteczka ma za zadanie odkurzać przy krawędziach. Wielu producentów konkurencyjnych mówi, że to jest największa wada iRobota, bo on ma tylko jedną szczoteczkę. Ale jeżeli oglądacie nasze testy, do czego zachęcam, ta szczotka boczna w momencie, w którym jedzie po twardej podłodze, po środku mieszkania, po prostu rozrzuca nam kurz na wszystkie strony. To się nie sprawdza, dlatego jedna szczotka to mniej bałaganu, a w tym robocie jest taki algorytm, że w momencie, w którym on podjeżdża pod ścianę, to i tak będzie jechał zawsze tą prawą stroną, więc to się sprawdza, jest to udoskonalenie rozwiązania, a nie jakaś wada. Chyba w ogóle to nie jest wada. Ale żeby nie było, mamy tutaj też kilka innowacji. Przede wszystkim iRobot ponownie wzmocnił silnik, więc ponownie mamy wyższą moc ssącą i to jest coś, co się dzieje między każdym modelem iRobota w górę, to znaczy one zawsze rosną, jeżeli chodzi o moc. Natomiast drugą rzeczą, chyba ciekawszą od strony innowacji, jest nawigacja Precision Vision, oparta o kamerę. Kamera w robotach iRobot nie jest nowością, natomiast jest ona coraz doskonalsza. Tutaj wykorzystuje również sztuczną inteligencję. Pełni tak naprawdę trzy funkcje. Pierwsza to jest mapowanie przestrzeni, rozpoznawanie pomieszczeń. Druga funkcja to jest rozpoznawanie przeszkód, a trzecia funkcja to jest rozpoznawanie stopnia zabrudzenia mieszkania, dzięki czemu robot podejmuje decyzję o metodach i czasie czyszczenia w poszczególnych przestrzeniach i potrafi sobie otagować takie miejsca, w których jest szczególnie na przykład brudno. Bardzo ciekawie wygląda również to rozpoznawanie przedmiotów, ponieważ jeżeli robot natknie się na coś, czego nie jest w stanie rozpoznać, to zrobi zdjęcie i wyśle mi do aplikacji. Ja mogę ocenić, jak ma ten robot zareagować, czy ma to rozjechać, czy to ma ominąć, czy ma to ignorować. Jest kilka opcji. Jeżeli macie pupila w domu, to wiecie, że na tej podłodze mogą być różne dziwne rzeczy, których robot może nie rozpoznać, a może nie chcecie, żeby robot w nie wjeżdżał albo roznosił po całym mieszkaniu. Także od strony pupila też bardzo to doceniam. Większość systemów, o których mówię, są o tyle trudne do opisania, bo nie widać ich realnie w pracy, natomiast w pracy realnie widać to, jak ten robot odkurza dywany, ponieważ ma taką fajną funkcję, że na dywanach zwiększa moc i to jest duża różnica między moją i siódem a tą J dziewięć, ponieważ moja i siódem jak wjeżdża na dywan, to po prostu go odkurza, przejeżdża sobie i to jest dobrze podkurzany dywan. J dziewięć najeżdżając na dywan zwiększa moc Przyspiesza pracę rolek, odkurza skuteczniej po prostu ten dywan. Oprócz tego muszę Wam wspomnieć, że wszystkie chyba iRoboty, od kiedy pamiętam, mają taką dziwną technikę rozwiązywania problemów. To znaczy, ja mam taki dywan, który jest mały, lekki i większość robotów albo go przepycha, albo odbija się od zagiętych narożników. Natomiast iRoboty stosują taką podstawową technikę, że jeżeli wiedzą, że można na coś najechać, to się bardzo rozpędzają i robią to po prostu z całej siły, do skutku. I to jest jeden z niewielu robotów, który najeżdża na każdy dywan w moim mieszkaniu. Z każdym sobie radzi i robi to naprawdę dobrze. Ja to doceniam, fajne to jest. Na koniec powiedzmy sobie o eksploatacji, czyli o tym, ile ten robot mi i Wam będzie zabierał czasu w ciągu dnia, tygodnia, miesiąca. W samym robocie mamy wbudowany zbiornik o pojemności zero przecinek cztery litra, zbiornik na nieczystości, który co ciekawe można czyścić na mokro, co nie było takie oczywiste wcześniej, więc to na plus. Ten zbiornik, kiedy się zapełni albo kiedy robot zakończy cykl, wraca sobie do tej stacji bazowej i zbiornik jest opróżniany bezpośrednio do worka za pomocą turbiny. Turbina jest dosyć głośna, więc nie włączajcie jej w nocy, nie róbcie tego ani sobie, ani waszym sąsiadom. Kiedy się opróżni, co jakiś czas te worki trzeba wymieniać. W zestawie mamy, jak wspominałem, dwa. Producent sugeruje, że taki jeden worek wystarcza nam na dwa miesiące. Mi wystarcza na trzy, czasem cztery i zazwyczaj ze względów higienicznych je wymieniam, a nie dlatego, że się zapełniły. Po prostu nie zbieram tyle kurzu ani brudu w domu. Mam go za mało. Dodatkowo mamy w zestawie również szczotkę boczną. Ta szczotka boczna w moim przypadku w i siedem pracuje jedna sztuka od sześciu lat i nigdy nie musiałem jej wymienić, więc chyba musiałaby się zdarzyć jakaś katastrofa, żebym musiał, bo ona jest w plastiku, ale katastrofy mogą się zdarzać, więc to na plus. No i mamy też dodatkowy filtr do robota, więc cały zestaw jest gotowy na dłuższy czas do pracy. To się ceni. Tutaj jedna moja dodatkowa opinia, nie wiem, może nawet kontrowersyjna. Uważam, że J dziewięć plus jest najlepszy w całej rodzinie. To znaczy J dziewięć jest o tyle trudna, że nie ma stacji opróżniającej, a dla mnie to jest must have. Jeżeli chodzi zaś o combo i mopowanie, ja nie przepadam w ogóle za mopowaniem w robotach, za robotami dwa w jednym. Ja wiem, że te technologie są coraz doskonalsze i zazwyczaj je doceniam, że są coraz doskonalsze, ale połączenie odkurzania, czyli kurzu i wody w jednym cyklu sprzątania nie jest do końca higieniczne. Jest na to lepsze rozwiązanie i wiem, że przedstawiciele iRobota zgodziliby się ze mną w tej kwestii przynajmniej jeszcze rok czy dwa lata temu. To znaczy w iRobocie jest również robot, który się nazywa Braava, który jest tak naprawdę mopem i Roomba z Bravą są w stanie się komunikować, rozmawiać ze sobą, planować wspólnie harmonogram, planować sposób czyszczenia, dzięki temu są efektywne i właśnie nie łączą wody i kurzu. Jest to bardzo dobre rozwiązanie. Wiem, że wielu z Was ma roboty dwa w jednym, więc jeżeli się ze mną nie zgadzacie, to śmiało wygarnijcie mi w komentarzu. Wam będzie lżej. Ja poprawię sobie algorytm w Google, więc win-win. Natomiast jeżeli chodzi o iRobota, mam jeszcze drugie spostrzeżenie.
Producent zapędza się w kozi róg, troszeczkę tak jak szwedzkie marki samochodów. To znaczy Roomba jest niezniszczalna. Ja mam model i siedem, który używam od sześciu lat. Tymczasem wielu moich znajomych, którzy mają jakieś chińskie roboty, wymieniają roboty jak smartfony. Co dwa lata. To bateria spuchnie, to mamy jakiś wyciek, to się szczotki skończyły. U mnie nic takiego się nie dzieje. Ten robot jest niezniszczalny i prawdę mówiąc nie widzę sensu, żeby w tej chwili zmieniać go na J dziewięć. Jest to jakiś problem. Oczywiście, jeżeli miałbym robota podstawową i siódemkę, na przykład bez stacji opróżniającej, zmieniłbym na J dziewięć dla stacji. Jeżeli bardzo bym chciał mieć mopowanie, zmieniłbym na combo bezpośrednio na model ten, który testujemy tutaj i który moim zdaniem jest najlepszy, nie zmieniłbym i siódemki. Ale jeśli nigdy jeszcze nie mieliście iRobota i myślicie teraz o zakupie robota, sprawdźcie sobie taką przyjemność i kupcie sobie robota dla dorosłych, czyli takiego, o którym zapominacie, takiego, którego nie naprawiacie, takiego, który robi to, co ma robić przez długie lata. Będziecie zadowoleni.